Dosłownie kilka dni temu wrzuciłem odcinek, na którym mówiłem, że Czarny Piotruś ma rację, Chovy wraz z GenG wygrają w końcu upragnione Mistrzostwo Świata, ewentualnie jedyną drużyną, która może ich powstrzymać, jest to nieszczęsny dla nich T jeden. No i moja opinia już się wylała. Jak już pewnie większość z Was wie, GenG odpada z Mistrzostw Świata, przegrywając w półfinale na K T, a Faker awansuje do finału po raz czwarty z rzędu. Ale co dokładnie wydarzyło się w tych meczach? Czy z Chovy'ego wyszedł sławetny Czołki oraz co może się wydarzyć dalej? Z tej strony Sowa i zapraszam na dzisiejszy materiał. Naprawdę, na dzień dobry od razu muszę posypać głowę popiołem, dlatego że chyba pierwszy raz rzeczywiście uwierzyłem w GenG. Rok w rok w poprzednich latach miałem takie, dobra, i tak sczołkują, ale nie w tym roku. W sumie trochę nie wiem dlaczego. No może dlatego, że wygrali M S I, potem wygrali L C K-a, tutaj było tylko jedno potknięcie oraz przeszli H L E w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. I to jest chyba najważniejszy punkt tego, bo patrząc w ogóle na te osiem drużyn, które były w ćwierćfinałach, uważałem, że H L E jest top dwa, więc od razu mieliśmy teoretyczne top jeden na top dwa. GenG wygrało to w miarę pewnie wynikiem trzy do jednego. No co tu mogło pójść nie tak? Jak widać, wiele. Mecz na K T zapowiadał się niewinnie. Wszakże mieliśmy tutaj zdecydowany top jeden Korei na niezdecydowanie top trzy tego regionu, ponieważ większość osób, większość, znaczna część osób, w tym ja, uważałem, że K T powinno być bardziej czwartym seedem, a nie T jeden, a dostali się tylko dlatego, że wygrali raz serię właśnie na GenG w Korei wynikiem trzy do dwóch. Mniejsza o większość. Najważniejsze, co rzeczywiście zadziało się w tym półfinale. Półfinał zaczął się od wygranej mapy przez K T, mimo iż teoretycznie na papierze nie powinno się to wydarzyć. GenG miało lepszy draft w early game'ie i lepiej go egzekwowali. Prowadzili do dwudziestej, dwudziestej piątej minuty mniej więcej, teraz już dokładnie nie pamiętam, ale niestety ten draft się przeterminował. GenG nie skończyło meczu w momencie, kiedy powinni to zrobić, nie zdobyli Soula w miarę szybko. No i później taki Sion dostawał po prostu buły od Caitlyn za jedną czwartą H P, Yone na full buildzie był do nie do zabicia. Tym samym GenG musiało przejść do drugiej mapy z wynikiem zero jeden, gdzie wzięli chyba najbardziej typowy dla siebie team comp, Ambessa, Galio, Ezreal jeszcze do tego, to już może mniej typowe, ale po prostu wbita, dodatkowo Ezreal, którego nie trzeba zosta-, można sobie zostawić po prostu na spokojnie z tyłu, on sobie będzie strzelał i tym samym, no tutaj już bardziej spodziewane. Mieliśmy wynik jeden do jednego. Co dalej? Dalej większość osób, y, zgaduję nadal większość osób, nawet jeśli tutaj mamy Chovy'ego, czyli Czołkiego, nadal większość osób wierzyła w to, że GenG raczej to domyka wynikiem trzy do jednego, K T już się pobawiło.
Och, jak bardzo się mylili. W ostatnim odcinku, mówiąc o tym, dlaczego GenG raczej wygra te Mistrzostwa Świata, wspomniałem o tym, że GenG ma bardzo dziwne draftowanie. Mimo tego, tego dziwnego bardzo draftowania, oddawania power picków, potrafili wygrywać na Hanwę, na Top Esports. No i przechodząc do trzeciej mapy, zrobili znowu to dziwne oddawanie, bo wytradowali Azira i Oriannę, oddając Azira B D D. B D D, który ma zdecydowanie najlepszego Azira, myślę, że w całej Korei, może nawet na całym świecie. A GenG jak gdyby nigdy nic, okej, bierzemy Oriannę, weźcie sobie tego Azira, co nam szkodzi? No i bardzo szkodzi. Chovy na Oriannie zrobił dwa siedem bodajże albo dwa osiem, dostał z dwa trzy razy solo killa właśnie od B D D'ego na tym Azirze. Po prostu nie istniał. Prawdziwy Chovy na trzeciej mapie. Całe w ogóle K T tą mapę zagrało wręcz perfekcyjnie. Tym samym wynik dwa do jednego, no i zaczyna się kotłowanie w głowie. Czy może jednak GenG nie da rady? No ale w ogóle co my myślimy? Przynajmniej, okej, inscenizuję teraz typowego kibica GenG. Co my myślimy? Najlepszy team na świecie. Wjeżdżamy czwartą mapę, Canyon wejdzie na jakąś nidalkę, zniszczymy, wjedziemy w piątą mapkę, będzie fajnie. No nie, nie tym razem. Czwarta mapa przyniosła nam bardzo, ale to bardzo dziwne drafty. G dwa wprowadziło na Worldsy takie postacie jak Mundo i Anivia. Więc problem jest taki, że jedna z tych postaci jest dobrą postacią sytuacyjną, a druga wydaje się baitem. No i GenG nabrało się na tego baita, biorąc Anivię dla Chovy'ego. No okej, sam Chovy zginął chyba tylko raz w tym meczu, na sam, sam koniec, ale ta Anivia za dużo nie robiła. W przeciwnym teamie natomiast mieliśmy Kalistę i Renatę. Kalistę pierwszy raz wziętą na tych Worldsach. Pamiętajmy, co się działo z Kalistą na M S I, gdzie była chyba zero dziesięć albo jeden dziesięć. Może też dlatego nikt nawet nie próbował jej wyciągać na tych Worldsach. No i właśnie, mówiąc o Anivii, wspomniałem też o Mundo, który również był w tym meczu. Sytuacyjny Mundo, który działa świetnie właśnie w późniejszej fazie B O pięć. No i K T z tego skorzystało. Mundo w lesie, dodatkowo jeszcze Ornn na topie, więc mieliśmy tutaj zarówno w miarę mocny late game z Cassiopeą na midzie, jak i mocny early z Kalistą i Renatą. Po prostu draft palce lizać. I gra również palce lizać. K T kontrolowało prawie całą mapę czwartą. Ostatecznie wygrywają ją, wygrywają mecz wynikiem trzy do jednego, eliminują potencjalnych mistrzostw świata z wygrania pucharu. Chovy po raz kolejny odjeżdża z Worldsów bez trofeum. Co to było za mecz? Co to był za dzień? I wrócę trochę do początku odcinka. Jakim cudem GenG przegrało ten półfinał? Zupełnie się tego nie spodziewałem. Mówiłem, że ewentualnie przegrają na T jeden, ale przegrali na K T. K T, które co prawda właśnie już w tym splicie potknęli się na nich raz, przegrywając wynikiem trzy do dwóch, ale w następnym meczu zaorali ich po prostu wynikiem trzy do zera. K T, którego raczej mało kto mógł się spodziewać, że zrobią coś takiego. W samym Swissie mieli w miarę pro-, proste losowanie.
Było tam, jak dobrze pamiętam, Team Secret Whales, M K O I, gdzie K T na M K O I przegrywało przez dwadzieścia parę minut, a M K O I po prostu strollowało ten mecz. Oraz wygrali B O trzy na Top Esports, czyli no ekipę raczej średnią. W półfinale znowu trafili na C F O, więc nie była to mocna ekipa. Po czym przychodzi półfinał na GenG i K T to wygrywa. B D D po prostu gra jak z nut. A Chovy, mam wrażenie, że po tej mapie na Oriannie po prostu się chłop załamał. No i co dalej z GenG? Patrząc po samym składzie, mieli tak naprawdę najlepszą, najlepszy możliwy skład, patrząc też na poprzednie lata. Kiin na topie, wyśmienity gracz. Canyon to w końcu Canyon. Chovy, nawet jeśli zczołkował te Worldsy, to przez cały rok grał mega stabilnie. No i botlane, masz Rulera, masz... <laughs> Nie wiem, po prostu nie wiem, jak oni mogli to przegrać. To jeśli miałbym rzucać coś od siebie, wydaje mi się, tak jak już wcześniej wspomniałem, po prostu po tej trzeciej mapie poszła już załamka. Po tej pierwszej mapie nawet mogła pójść lekka podłamka, bo powinni ją wygrać. Mimo to, co, co do czego kończy się dzień, K T przechodzi do finału, GenG nie. Jeśli mieliby coś zmieniać, nie wiem, czy jest sens zmieniać kogokolwiek. Jeśli już, to może Chovy'ego, bo nawet jeśli Chovy nie gra źle jako zawodnik, to może w końcu zmiana otoczenia dla tego gracza da cokolwiek. Nie wiem, co innego ma mu pozwolić wygrać w końcu to mistrzostwo. No ale dobrze, zostawmy GenG i Chovy'ego już za nami, a przejdźmy do T jeden i Fakera. T jeden, które w ćwierćfinale zmierzyło się na Anyone's Legends. Tak, mam, powiedzmy na kanale już omawiałem resztę serii, jeszcze chciałbym pokrótce tą opisać, ponieważ wcześniej mówiłem, że GenG na H L E to była zdecydowanie najlepsza seria w tym roku, jaką oglądałem. To nie, już to jest nieaktualne. T jeden na Anyone's Legends to najlepsza seria, jaką w tym roku oglądałem. I może co do czego też przynosi to, że kibicowałem T jeden. Patrząc na to, jak już zaczy-, zaczynali przegrywać w pewnym momencie jeden dwa, te emocje były jeszcze większe, ale naprawdę, to co się działo w tym meczu, praktycznie mapa za mapę. T jeden na początku wchodzące z Panteonem na pierwszej mapie, w ogóle kto pikuje Panteona tak szybko? Potem nabierające się, tak jak zresztą Chovy, nabierające się na Aniwie na lesie. Później również, to już bodajże w czwartej mapie było, biorące tego Mundo. Mundo, które... Nie, przepraszam, to była piąta mapa. Mundo, który chodzi gdzie chce. I do tego wszystkiego Gumayushi, który już stwierdził, ok, A D carry i tak jest mało, biorę to, co lubię. Bierze Ashkę, Keria bierze Serafin. I to, że T jeden przez praktycznie całą piątą mapę przegrywa ten mecz. W pewnym momencie już pięć ka golda w plecy i jakimś cudem wracają. Gumayushi tą akcją na bocie, możliwe, że nawet wkleję wam ją tutaj.
Here for Q one. Tarzan wants to engage on the Gumayushi, but he cannot find him. Flandre over the wall. Wants Faker.
Can't get the damage. Hope can't do it either. Gumayusi's still alive. T one out team.
Tak naprawdę przypieczętowuje wygraną T jeden na mapie piątej. Swoją drogą ciekawym aspektem jest też wzięcie Mel przez Fakera. Mel, która jest tutaj na piątej mapie, do czego przejdę później, będzie w miarę szybciej pikowana, ale sam fakt, patrząc na ten draft, jest to tak dziwny draft. Okej, masz Orna, ale masz do tego Mundo, Mel, Serafin. I T jeden coś takiego wygrywa. Po prostu co to jest za drużyna? W następnym meczu na Top Esports większość osób tutaj raczej spodziewała się prostszego meczu niż na Anyone's Legends i zdecydowanie taki był. Ale czy większość osób spodziewała się wyniku trzy zero? To już raczej nie. Nie. Ja obstawiałem tutaj bardziej trzy jeden dla T jeden, pomyliłem się leciutko. Patrząc w ogóle na całe to spotkanie, T jeden prowadziło praktycznie wszystkie trzy mapy. Nie dawali, e, e, nie dawali Top Esports oddychać. Pierwsza mapa, Mordekaiser dla Dorana, wybitny. Wybitny Mordekaiser, który zresztą bardzo siedział w tym drafcie, po prostu wyłączał Wukonga z teamfightów i to by było na tyle dla Top Esports. Następnie na drugiej mapie Wombo Combo Draft. Camille, Galio, Jarvan, Neeko, do tego jeszcze Kai'Sa, po prostu wejście, Corki JackeyLove nie miał żadnego życia na tym Korasie, a później przyszła trzecia mapa. I to, co mówiłem o Gumayushim, to co mówiłem o pikowaniu Mel, mam wrażenie, że T jeden zaczyna tworzyć troszeczkę swoją metę. Gumayushi, który raczej nie jest znany z grania takich postaci jak Corki, Yunara, po prostu bierze sobie na pierwszej mapie Varusa, na drugiej Kai'Sę, z którą też nie jest raczej kojarzony, a na trzeciej Ashkę. To nie jest piąta mapa. Gumayushi zaczyna tworzyć swoją metę. T jeden tworzy swoją metę, dodatkowo bierze właśnie jeszcze Mel na mida. Te drafty są naprawdę ciekawe. Będę szczery, nie mam co więcej do powiedzenia o samej tej serii. Chciałbym właśnie jeszcze skupić się na tym draftowaniu T jeden, ponieważ przypomina mi się tworzenie przez nich mety, pikując jeszcze z dwa lata temu bodajże to było. Chyba, rok temu nie. Tak, chyba dwa lata temu. Kalista na saporcie, Caitlyn na saporcie. To, co wtedy Keria robił, to, co w ogóle Keria stworzył za ruch na całym świecie, to było coś niesamowitego. I mam wrażenie, że tutaj to już się nie stanie. Nie stworzy żadnego ruchu, bo został ostatni mecz. Ale według mnie, jeśli miałbym strzelać już przechodząc bardziej do tego, co się może stać za tydzień, bo już chyba o samym finale nie będę nagrywał żadnego odcinka, wydaje mi się, że to może być główna przewaga T jeden. Po prostu zbanują Oriannę, zbanują Azira, żeby się nie tradować za te dwie postacie i będą tworzyli swoją metę. Właśnie jakaś Ashka w miarę wysoko pikowana, Varus, tutaj mamy Mel do tego nam idzie. W ogóle Mel, kto gra Mel w tym roku? Mel po tylu nerfach, ostatnio dostawała jakieś malutkie buffy, nagle Faker znikąd ją wyciąga, dwa mecze z rzędu.
I dwa mecze z rzędu gra naprawdę dobrze. W ogóle forma Fakera na tych Worldsach jest dziwna. Na początku w Swiss Stage'u grał fatalnie, po prostu wylewał się jak tylko mógł. W meczu na GenG bodajże, nie wiem, chyba tam było zero pięć, jak może w ogóle źle mi się kojarzy, ale grał też tam fatalnie. Po czym przyszedł ćwierćfinał na Anyone's Legends i Faker gra po prostu jak Bóg. Przyszedł w półfinał na Top Esports i Faker gra tak równo, tak dobrze. Nie wiem, dziadzia coś jadł. Na zamknięcie odcinka jakbym miał rzucić jakąś predykcję, co się zadzieje w finale, według mnie T jeden wygra wynikiem trzy do jednego. I nie zdziwię się nawet, jak to będzie po prostu dwa zero, potem jakaś jedna oddana mapka, a na koniec domknięcie kolejnego tytułu dla Fakera, domknięcie tytułu z Doranem na topie, gdzie pamiętam, co się działo, jak T jeden zatrudniło Dorana, jakie były śmiechy, po prostu Doranówki powinny lecieć w tym roku, no i leciały. Ale przychodzi co do czego i T jeden, Faker, Gumayushi, Keria, Owner są po prostu wybitnymi graczami. Ale jak wiadomo, ja się bardzo często mylę, więc pewnie T jeden przegra zero trzy czy coś. <laughs> Nie wiem, dziękuję za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie, nie zapomnij o łapie, sobie komentarzu, zostaw follow na Twitterze i do następnego. Yo!